Hej ho, tutaj Żuchwiarz i witam was w odcinku uzupełniającym do filmiku Zagadka oka Jhina. Był to jeden z pierwszych filmów na moim kanale i nie był całkowicie dopracowany. Doszło też kilka nowych faktów. Zapraszam do oglądania. A tak w ogóle to dziękuję wam jeszcze za ponad 400 subskrybentów. Jestem wam ogromnie wdzięczny, przez sam weekend doszło was aż 200. I jeszcze raz zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że podczas gry mamy jednak okazję zobaczyć oko Jhina. Dzieje się to podczas animacji śmiechu oraz śmierci, o których wcześniej nawet nie pomyślałem. Kiedy ściąga maskę, widzimy, że ma zdrowe lewe oko. Poza tym jest jeszcze jedna wielka różnica. Oko w grze jest niebieskie. Tymczasem na portrecie i w animacji jest piwne. Ciekawe jest to, że na jego ikonce oko również jest niebieskie. Oprócz tego w jego historii wyczytamy, że maska zakrywała mu prawe oko. Wcześniej nie dotarłem do tego fragmentu historii, sam nie wiem czemu. Przeczytałem tylko pierwszy rozdział. Można też zobaczyć pewną sprzeczność w grze, bo przecież skoro na modelu ma zdrowe lewe oko, to dlaczego patrzy w celownik broni tym prawym? Coś tu trochę nie pasuje. I tutaj też ciekawa sprawa, gdyż na niektórych koncepcyjnych szkicach postaci Jhin ma zranione lewe oko, zaś na drugiej połowie ma zranione prawe oko. Tak jakby rioterzy nie mogli się zdecydować. Jednak obecne źródła, to znaczy filmik i model w grze, wskazują, że jest to prawe oko. Wygląda zatem, że to twórca splash artu coś sknocił i dał zranione oko po złej stronie. Nadal jednak zagadką jest to, dlaczego oczy raz mają niebieski, a raz piwny kolor. Tego raczej się nie dowiemy. Ech, muszę wam powiedzieć jednak, że sprawa z okiem Jhina, którą przedstawiłem w moim odcinku, kiedy teraz na nią patrzę, jest po prostu błaha. Niedawno zwróciłem uwagę, że podobne sytuacje z odwracaniem niektórych rzeczy, czy inne ich ułożenie w grze niż na splash artach, zdarza się w LoLu wielokrotnie. Na przykład supergalaktyczny Rumble na portrecie ma miotacz ognia z innej strony niż w grze. Tak samo blizna Brauma pogromcy smoków zmienia miejsce. Kilka części swojów wytwornego Ezreala również się przemieszcza. Można by długo wymieniać, a nawet zrobić o tym specjalny odcinek, jeżeli oczywiście byście chcieli. Myślę, że nie ma co dalej ciągnąć tego tematu. Mój poprzedni odcinek o oku Jhina obecnie wydaje się trochę wyolbrzymieniem sprawy, która nie ma aż tak wielkiej wagi, po prostu przeoczenia. Tak więc nie ma już nic do gadania. Żegnam się. Hej ho!